Cześć dziewczyny! Pamiętacie model Cherry? Na pewno. Wiele z Was ma już tą perukę. Zobaczcie, co do nas wjechało. Ta piękna pani Cherry w kolorze Coffee Without Cream. Jest to bardzo piękny kolor, bardzo, bardzo ciemny brąz, jednak nie czarny. Zobaczcie. Widzicie te delikatne refleksy, takie pojaśnienia? One są bardzo subtelne. Peruka jest piękna, możecie sobie wkładać za uszko, tutaj wyciągać. Spokojnie można sobie tak te włosy też tak do góry, bo one są na siateczce lace front. Pięknie się tutaj unoszą. Pokażę Wam jeszcze bok i tył. Piękny model, naprawdę wspaniały. Już Wam pokażę, jak wygląda czepek. Czepek elastyczny, przewiewny z kładką tutaj monofilamentu, przedziałek na lewą stronę. Także kochane, zajrzyjcie na naszą stronę. Zobaczcie, jak pięknie, jakie piękne nowości dla Was przygotowałyśmy, bo to nie jedyne nowości. I pozdrawiam Was, życzę Wam miłego dnia. Pa!